Siemanero, żniwero, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Dzisiaj drugi wjazd w rzepak. Tniemy teraz najsłabszą działkę z rzepakiem. Mam już materiału część nagranego na Ajole, ale wczoraj Ajoła wjazd trochę za wcześnie. Odstawa, która pojechała, naciągnęła przez noc do jedenastu procent wilgotności i tam czekamy. Zbieramy to, co najsłabsze i jedną działeczkę, która nie jest ubezpieczona. Wiecie, jak to jest, umowa na gębę i tak dalej, i tak dalej. I reszta czeka do przyszłego tygodnia. I tutaj kilka słów już opowiem o tej odmianie oraz jak to wygląda z kombajnu. I koniec filmu będzie ze skupu z podliczeniem wagi i podliczeniem wilgotności.
Przyszedłem sam, zabrałem dwie, wychodzimy we troje do nowego A M G. Przyszedłem sam, zabrałem dwie, wychodzimy we troje, w samochodzie robię je, na podłodze robię.
I can be your ice cream man and you can be my paradise. You could probably spend the night, but if you lick my lollipop.
Pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei.
Trezor z hodowli Rakt, odmiana wyłącznościowa dla Jawalu i dla firm, z którymi Jawal tam współpracuje, jest takie, jakby to powiedzieć, synergii. Trezor nie jest zbyt popularną odmianą, nie ląduje on tam na czołówkach, że tak powiem, rankingów plonowania, ale tutaj w naszym regionie on się bardzo dobrze sprawdza, o czym mówią nie tylko przedstawiciele właśnie z Jawalu, ale też no, z firm konkurencyjnych. Ale trzeba zaznaczyć, że jest to odmiana, która zależy od regionu Polski tak naprawdę. Ale tak jak tutaj dostałem też info od Perkinsa, jego szwagier miał posiane właśnie za poleceniem e, i będzie tego Trezora u siebie tam na południu Polski siał więcej.
Rzepak ten jest odmianą dość wczesną, niską, co zresztą widać, jest dobrze tutaj u nas w pas. Pokazywałem wam tą działkę jako taki przykład no działki rzepaku dla rzepaku, rzepaku dla płodozmianu. No zobaczymy, jaki będzie plon. No rewelacji tutaj się nie spodziewamy. Akurat ta działka najmocniej też ucierpiała przez przymrozki, ale zobaczcie, że ryżysko jest jeszcze zielone. Łan może nie jest jakiś super ekstra gęsty, nie ma, że tak powiem, nasrane tych łuszczyn tutaj jedno na drugie, ale no zobaczymy. Zobaczymy, ta działka nas tutaj zaskakuje tak naprawdę od samego początku. Jak ją kupowaliśmy, to był dylemat, czy ją brać, czy nie brać, bo yy, no pierwsze wyniki jak przyszły, to <clears throat> doradca się śmiał, że pewnie próbka pobrana takiej bardziej lesistej działki, ale, ale po pierwszym roku, gdzie było wapnowane, potem poszło, poszło ten, poszła gnojowica, zasialiśmy żyto hybrydowe, to była odmiana K W S Livado i szok, po prostu szok, e, najpiękniejsze żyto w całym gospodarstwie. Potem łubin, trzy tony, tutaj mieliśmy rekord z łubinu, był zarośnięty chabrem z każdej strony jak się dało. E, mówię do ojca, po cholerę tam jechać w ogóle z przyczepą, potem pewnie jeden zbiornik będzie jeszcze zachwaszczony. No i okazało się, że było grubo ponad dwa zbiorniki. Po wyczyszczeniu, po zważeniu, bo akurat to tam ważyliśmy, ważyliśmy worki pięćdziesiąt kilogramów i bite trzy tony tam bez paru kilogramów, więc to naprawdę była rewelacja. Potem znowu przyszło żyto, ubiegły rok. No i też zaskoczenie, bo mimo właśnie tej słabej klasy, żyto naprawdę sobie poradziło, ale tak jak już mówiłem, piąta klasie nie jest piąta, równa piątej klasie i pod tym piachem, pod tym piachudrem totalnym znajduje się podkład gliny i ta glina trzyma. Rzepak doszedł tutaj do gliny i prawdopodobnie z niej ciągnął, ale zobaczymy, jak to wszystko tutaj na sam koniec nam wyjdzie. E, zaraz będziemy sypać pierwszy zbiornik. Wpadłem na pomysł, słuchajcie, jestem ciekaw, czy mój ojciec go zrealizuje. Założę mu kamerę na głowę. Mam nadzieję, że chociaż powie parę zdań, bo tak to się pokazywać zbytnio nie chce. Ale jeśli chodzi o tonaż zbiornika, bo tutaj często gdzieś tam się mówi o tym, że się waży na zbiorniki i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj zawsze staram się, jakby to powiedzieć, zważyć ten zbiornik, chociażby jeden. I wczoraj ważąc jeden zbiornik rzepaku, dwie i pół tony, równe dwie i pół tony zbiornik, czyli w momencie, kiedy zaświeci się nam kogut, jeszcze tam przyjechał ojciec dziesięć metrów, bite dwie i pół tony równiutkie, więc tutaj, jeżeli zaświeci nam się kogut, mamy dwie i pół tony i można to pi razy drzwi razy oko już poważyć, że tak powiem, na miejscu. No ale potem no, zweryfikuje wszystko waga.
Trochę czasami mnie zawsze śmieszy gdzieś tam, jak ludzie liczą na zasadzie zbiornik to zawsze trzy tony, przyczepa to zawsze osiem, nieważne czy jest nasypana <laughs> szczupkiem, czy jest nasypana, że tak powiem, że jeszcze tam tona się zmieści. Zawsze gdzieś to trzeba ten margines błędu mieć, każdy gatunek waży troszeczkę inaczej. O, kogut nam się zaświecił. Co ten, to jeszcze ojciec nie chce mi... No właśnie, nie chce sypać w biegu. Mówi, woli stanąć. No trochę dla mnie to jest zawsze przeciąganie czasu, ale co zrobić. I tak wygląda łan rzepaku z góry. Ojciec się nie zgodził na to, żeby założyć kamerę, no ale co, co, cóż, pocznę. Tak można pomachać chociaż, albo się przywitać. No, super. Co do rzepaku, no leci dość ładnie, zobaczymy jaki będzie wynik końcowy. Ale no tutaj kilka słów historii rzepaku u nas na gospodarstwie. Ojciec jak przejął gospodarstwo, to no, wprowadził cały płodozmian. Jeszcze tam było rzepak, był, łubin był, nie? No, ojciec chociaż coś powiedz, no.
Tak, był łubin.
No, super. E, I no po pewnym czasie to było zaniechane, no niestety te odmiany kiedyś nie były jakieś tam super wydajne. Jeśli chodzi o rzepak, no nie było tej technologii gdzieś tam uprawy zbyt dobrej, ochrona też była słabsza. No i przede wszystkim no nie było sprzętu, żeby to zbierać. Na jakiś czas to tata zaniechał, potem gdzieś tam po kilku latach, jak był ten kombajn kupiony, do tego ojciec wrócił gdzieś tam w lata dwa tysiące dziesiąty. No ale rzepak no, z różną e, tutaj wydajnością, z różnymi historiami, przebojami. Te lata dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące dwanaście rzepaku praktycznie nie było. W zimie dwa tysiące dwunastego wymarzł, potem jeden rok przerwy. No i od dwa tysiące czternastego ciągnie się ten rzepak z powrotem. Tutaj no widzicie takie bardzo słabe miejsca, ale koło tych słupów też tutaj nie idzie tego dobrze uprawić. Na tej działce siedem słupów po przekątnej plus słupek gazowy, więc jest dość ciekawie. No i co, tak naprawdę ten stół, który tutaj widzicie, jest stołem samorobnym. Tata go tutaj z jednym majstrem spawali. Ja za dzieciaka go malowałem, jeszcze też pamiętam wakacje. Na szybko przed zbiorem rzepaku było malowanie.
I tak sobie śmigamy w tym rzepaku same, sami. Tutaj zawsze rzepak kosimy samemu. No jest to jakiś tam problem ten rzepak stół zakładać, przekładać, szczególnie jeżeli wszystko się zbije na raz. No w tym roku tak to wszystko wygląda, że trochę zbóż pokosiliśmy. Teraz jest taka luka na rzepak, wszyscy w okolicy już rzepaki skosili, ale no my wybieramy to, co jest najsłabsze. Tak jak mówiłem, Iołę zaczęliśmy kosić, ale ta wilgotność nie była jakaś tam super. No i teraz ten Trezzor na tej piątej klasie. Tutaj no wilgotność jest o niebo lepsza. Zobaczymy, jak tam wyjdą parametry na skupie, bo zaraz z pola e, będę pędził na skup. Mówię, no teraz prawdopodobnie niedziela będzie z przestojem i zaczniemy od e, poniedziałku kosić całą resztę. Właśnie została ta Iowa do skoszenia, tam te dwa poletka, dlatego też tego filmu nie wrzucam, żeby już mieć cały obraz, jak to tam e, wygląda, jak to wyszło dokładnie. I zostanie nam pole, gdzie mamy posianą odmianę z Dekalbu i mieszankę właśnie Trezzora z Iową, resztki, które tam zostały. I zobaczymy, jak to będzie plonowało. No tamta działka bardzo mocno ucierpiała w kwietniu. Tutaj zapowiada się, że będzie ładnie, ale mówię, wynik ostateczny będzie widoczny na samym końcu. Nasiona, zobaczcie, są w miarę czyste. Trochę, no niestety, tego żytka gdzieś koło tych słupów tam się co chwilę łapie, ale no nie będzie, mam nadzieję, źle. Tutaj analiza prawdy nam powie. Ja tutaj jeszcze na taki akurat równiejszy łan. Jeszcze włączyłem kamerkę na chwilę. Tylko gdzieniegdzie no jakieś chwaściki poprzybijały, ale na tej działce e, tutaj nie robiłem poprawki i widać, że, że to był błąd. Trzeba było parę złotych jeszcze wydać na wiosnę i zrobić popraweczkę. Mam nadzieję, że tam jakichś zanieczyszczeń większych nie wbije. Ale no, największy problem jest koło tych słupów tutaj. Dopryskać te, te chwasty, te samosiewy koło słupa, żeby to było jak najbardziej czyste, a niestety gdzieś tam to żytko poprzybijało, gdzieś te haberki poprzebijały, gdzieś tam przy granicy. No taki urok małych i krzywych działek, ale no trzeba się cieszyć z tego, co jest. No tutaj nikt się nie spodziewał, że na tej działce będziemy rzepak kiedykolwiek siali. A no idzie. Wystarczy trochę zadbać i idzie. Wiadomo, jakby to był totalny piach gdzieś wydmy, no to no nie, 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 nie ma szans, nie ma, nie ma sensu, ale przy odrobinie szczęścia na takich słabszych kawałkach, jeżeli one są gdzieś tam zadbane trochę lepiej, to udaje się.
I słuchajcie, skończyliśmy. Wynik jest na pewno bardzo dobry jak na ten rok, ale to wszystko okaże się na skupie. Ogólnie lecę osobno z tym transportem, bo nie chcę, żeby gdzieś tam czasami naciągnął jakiś procent, wiecie jak to z rzepakiem jest. Potrafi przez noc gdzieś tam jeden czy dwa procent czasami nawet dociągnąć wilgotności. A po co tutaj, że tak powiem, się na jakieś straty e, ewentualnie narażać. E, na skup nie mam daleko, około dwudziestu kilometrów. E, w tym roku ze skupami no jest taka historia, że e, po raz pierwszy praktycznie, gdzieś tam na zachodzie się o tym słyszało Polski, są badane zaolejenia. No tutaj firmy ubezpieczają się na ten e, wypadek właśnie niskich e, zawartości oleju w rzepaku. No bo po prostu susza, nasiona na wielu plantacjach nie dociągnęły e, i no tego oleju nie ma. A zobaczcie, jak u nas suszy tutaj, kukurydza, wszystko, wszystko szlak jasny trafia. Jare uprawy też już żółte. Ale no ten rzepak, no mówię, no kurczę, tutaj dużo osób. Szkoda siać, po co koszty robić, po co tamto, sramto i owamto. A tutaj cel, który gdzieś był sobie narzucony na początku, został prawdopodobnie osiągnięty. Więc ja jestem zadowolony, jeszcze zobaczymy jak tam zanieczyszczenia. Trochę się boję o to żyto, że niestety, ale te kawałeczki gdzieś tam niedopryskane e, mogą całą e, frajdę zepsuć, ale pokażę wam wyniki tutaj już na karteczce na sam koniec, jak to będzie. Nie wiem, jak tam długo na skupie będę siedział, bo no, rzepaki są cięte w całej okolicy, ale skup dzisiaj przy sobocie tylko do szóstej, więc mam nadzieję, że nie spędzę tam swojego weekendu, bo mówię, no ten rzepaczek jest ostatni, jeszcze da tam taką malutką działeczkę, jedzie dokosić, która nie jest ubezpieczona, ale to już zostaje w domu do większych transportów, bo rano właśnie ojciec wywiózł e, stara z rzepakiem. E, tam było sześć pięćset, nie był pełen. E, sześć siedemset, przepraszam. sześć siedemset nie był do, do końca full. I teraz e, lecimy już całkiem załadowany, no już mówię, gdyby jeszcze sto kilo było w zbiorniku, to chyba trzeba było zjechać do domu. Mm. No i resztę stoimy, nie ma, nie ma sensu tutaj pchać się na siłę, robić sobie kiszonki, bo no trochę mnie dziwi gdzieś tam podejście, rozumiem, jak jest dużo hektarów e, do skoszenia, że kosi się szybciej, że tutaj no trzeba uciekać z tymi hektarami, ale jak ktoś ma pięć czy dziesięć hektarów i, i widzę, że znowu gdzieś tam te wilgotności dwanaście trzynaście procent dają na suszarnię, no szkoda, szkoda tak naprawdę robić sobie gdzieś koszty, bo e, to tylko i wyłącznie niestety, ale idzie na minus. E, tutaj Mm. No koszty suszenia dodatkowe to wiecie, że to wszystko gdzieś tam nam z portfela zabiera, a czasami starczy dobrze jeden dzień upału i ta uprawa, nawet jak nie jest opryskana, zregulowana, jest dojrzała. A tutaj bardzo taki fajny przykład pana Władka, którego pozdrawiam, jak ogląda. Zawsze, no ja tego nie rozumiałem kiedyś, zawsze jak wszyscy wjeżdżali w rzepak, on się śmiał, że jedzie na wakacje i zawsze wracając po prostu wjeżdżał rzepak suchy, bez żadnych problemów. A wiecie jak to jest, mówię, ta sraczka czasami, że tak powiem, jest bolesna, potrafi szczypać, a w tym przypadku szczypać po portfelu. I ja teraz już kamerę zdejmuję, trzeba skupić się na drodze, wjeżdżam na wojewódzką i wtedy odzywam się do was zaraz, jak będę na skupie. A więc, moi mili, oficjalne ważenie, waga brutto trzynaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt, waga netto. <clears throat> A więc, moi mili, a więc, moi mili, oficjalne ważenie, plon z działki dwa trzydzieści z klasą bonitacyjną przewagą piątej. Waga net, waga brutto trzynaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt, waga tara sześć tysięcy sześćdziesiąt, czyli waga samochodu, i waga netto siedem i pół tony. Co daje nam siedem i pół tony podzielić przez dwa przecinek trzy, trzy tony dwieście sześćdziesiąt kilogramów. Gdyby odjąć tak naprawdę słupy, płoty, które są na tej działce, trzy tysiące czterysta. Da się, da się. I zdążyłem wrócić ze skupu i wskoczyć do taty na kombajn. Tutaj jesteśmy na działce tej małej nieubezpieczonej, co mówiłem. No niestety z tego pola nam tutaj ucieka co chwilę. I no tutaj rzepak znajduje się na działce, gdzie jest głównie czwarta klasa. I zobaczcie, że ten rzepak jest jeszcze ładniejszy niż na tamtym. Zobaczymy, co będzie. Tutaj zaraz pełen zbiornik, więc nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze się wracać, żeby tu przyjechać starem. Ale to, co jest z tamtej działki, to jest po prostu rewelacja. Spodziewałem się, że będzie tam płacz w oczach, że na koszty ledwo, ledwo, a bardzo miłe zaskoczenie. A tutaj no widać, że to ściernisko jest mocniejsze. Zobaczymy, ile tego tutaj wyjdzie. I to na dzisiaj wszystko. Będę kończył, dam wam znać, ile tu mniej więcej wyszło z tej działeczki. Na koniec pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.